Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w moich propozycjach czterech tanich, naprawdę, naprawdę fajnych perfumowych perełek. I będą to perfumy raczej uniseksowe, ehm, znaczy teoretycznie, wiecie, no teoretycznie perfumy mogą być skierowane do jakiejś płci, jednak no w praktyce nośmy to, co nam się podoba. Takie typowo męskie, powiedziałbym, że są dwie kompozycje, ale to też mówię, jest kwestia bardzo, bardzo taka indywidualna. Także zapraszam do oglądania. Jako pierwszy wymienię perfumy niezaprzeczalnie najlepsze z tej całej dzisiejszej czwórki, które po prostu uważam, że musicie poznać. Jeśli, tym bardziej jeśli siedzicie w perfumach, um, jeśli jakoś interesuje was ten temat, no to naprawdę musicie te perfumy poznać, niezależnie od waszej płci, a chodzi o perfumy Versace The Dreamer, czyli Marzyciel. Te perfumy kosztują około stu złotych za sto mililitrów, troszkę powyżej widziałem, tam testery sto dziesięć, no ale ogólnie okolice setki. Mi szczerze mówiąc nigdy nie śpieszyło się jakoś do poznania tych perfum, a no, no nie wiem w sumie, bo myślałem, że to jakiś taki, wiecie, dziad, <laughs> brzydko mówiąc, i w tym momencie muszę uderzyć się w piersi to naprawdę, naprawdę mocno, bo okazało się, że The Dreamer to naprawdę genialne, genialne, ponadczasowe pachnidło. Um, I no, no ja jestem po prostu, nie wiem, nie w niebo wzięty, to, to tak <laughs> zbyt poważnie brzmi, ale naprawdę za- zachwyciło mnie, zachwyciło mnie tak bardzo, że no, no, będę polował na jakieś wersje takie vintage, wydaje mi się, że zobaczyć jak pachniały kiedyś. Chociaż mówię, no nawet teraźniejsze wersje pachną bardzo, bardzo dobrze i na pewno ja będę osobiście na flaszkę tych perfum polował, bo w tej cenie to jest, uważam, kradzież. No ale dobra, do rzeczy. Jak te perfumy pachną? Wyczuwam tutaj proszkową, raczej kojarzącą się męsko-lawendowo-cytrusową czystość, kojarzącą się troszkę do tej, którą e, ktoś z was pewnie może znać na przykład z Dolce and Gabbana Pour Homme, tego klasycznego. E, no taka, wiecie, proszko-dopraniowa, <laughs> e, męska, czysta, czysta nuta. Do tego mamy ciepłe, kumarynowe, korzenne nuty, coś a la tonka, cynamon oraz ciepły, nieco kosmetyczny, nieco taki upojny kwiat pomarańczy, co z kolei kojarzy mi się nieco z Jean-Paul Gaultier Le Male. No i w sumie jakby tak, jakby nie patrzeć, no wydaje mi się, że Dreamer no to jest takie połączenie troszkę Dolce and Gabbana Pour Homme i Jean-Paul Gaultier Le Male, co też um, użytkownicy Fragrantiki również głosują na podobieństwa tych perfum do tych dwóch wcześniej wspomnianych, także no jest to coś podobnego. Według mnie takie połączenie tych dwóch, chociaż to nie wszystko, bo Dreamer ma też w sobie duż, sporą dawkę tytoniu, tylko że ten tytoń jest taki Kurczę, śliczny, jest wiśniowy, owocowy, słodki, soczysty, ale też ma taką samczą, nie wiem, szorstką jakąś nutę w sobie, także to nie jest taki słodziak jak na przykład Pure Havane, chociaż Pure Havane też ma trochę tej takiej szorstkości, ale jednak no tutaj jest, no jednak trzeba mieć na uwadze, że jednak bardziej tak męsko, szorstko, wręcz samczo można by, można by rzec. No. No uważam, że to naprawdę piękne, wyjątkowe, oryginalne, ponadczasowe pachnidło, które po prostu wypada znać i ja jestem, no, nie wiem, zawiedziony sobą, że tak późno je poznałem, ale lepiej późno niż wcale, prawda? Dobra, lecimy dalej do perfum marki cztery siedem jeden jeden, czyli tego producenta wód kolońskich. To jest chyba perfumy z serii Intense, tak mi się mocno wydaje, nie mam w tym momencie zapisane, ale tak, taka jakaś inna seria, trochę bardziej taka zintensyfikowana, nie do końca kolońska. I dzisiaj powiem o perfumach Sunny Side of Zanzibar, czyli słoneczna strona Zanzibaru. Te perfumy kosztują tester na chwilę obecną, na chwilę, w której to nagrywam, czyli na jedenastego kwietnia, kosztuje około sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych za, uwaga, sto siedemdziesiąt mililitrów, także naprawdę, naprawdę tanio. Mamy tu wanilię, słoneczne białe kwiaty, mleczny kokos, całość pachnie jak em, taki balsam do opalania, chociaż w tle e, mamy tutaj sporo takich nut, takich bardzo fajnych, e, musujących, drzewnych, takich wiecie, nieco jakby przyprawowych, em, oraz takie akordy słono-morskie i to, to wszystko bardzo fajnie te kompozycje odświeża, powoduje, że nie jest taka nudna, taka ulepna, kluskowata, tylko właśnie ma w sobie taką fajną iskierkę. Parametry ma naprawdę przyzwoite, siedzi na mnie z osiem godzin przy umiarkowanej projekcji i myślę, że naprawdę świetnie nada się na wiosnę czy nawet lato. Także jeśli lubicie słoneczne, plażowe klimaty, to rzućcie nosem, bo stosunek cena-jakość jest dziesięć na dziesięć. Perfumy numer trzy, o których wspomnę, to Lattafa Ameer Al Oudh Intense Oud. <laughs> I te perfumy kosztują około setki za setkę, no trochę poniżej stu złotych za sto mililitrów na chwilę obecną. I ja przetestowałem te perfumy, bo miał to być rzekomy klon By the Fireplace od Martina Margieli i faktycznie jakoś tam podobne są, ale żeby klony to raczej, raczej bym nie powiedział. Niemniej kompozycja Lattafy jest naprawdę w porządku kompozycją za niewielkie pieniądze. Mamy wanilię, dym, akord takich pieczonych orzechów czy tam kasztanów, który właśnie możemy znać chociażby z By the, z By the Fireplace. Jezus Maria, trudna nazwa. Nie, w sumie to nie jest trudne, po prostu się przejęzyczyłem. Nieważne. W każdym razie mamy te rzeczy, a do tego dochodzi nieco takich nut watocukrowych, kojarzących się nieco z Baccarat Rouge pięćset czterdzieści oraz taki typowy arabski, kojarzący się raczej tanio ud, co nie każdemu może odpowiadać, ale nie pachnie to źle, zdecydowanie nie. Jeśli chodzi o parametry, no to trwa naprawdę, naprawdę długo, dziesięć dwanaście godzin, projektuje wyraźnie.
Pachnie raczej syntetycznie, ale naprawdę przyjemnie, jeśli szukacie czegoś otulającego i nie pachnącego mainstreamowo, z dobrymi parametrami i nie razi was jakaś taka syntetyczność kompozycji, która też nie będzie jakoś, musi mieć pod uwadze, że to, to są takie niuanse syntetyczne wyczuwalne raczej, wiecie, te wąchaniu czegoś w taki sposób, a no przy noszeniu globalnym myślę, że to nie będzie aż tak doskwierać. Myślę, że jeśli lubicie takie ciepłe klimaty, no to warto dać im szansę. I ostatnie perfumy na dzisiaj to Azzaro Sea i te perfumy kosztują obecnie około sto pięćdziesiąt złotych za sto mililitrów, tak w szerszej dystrybucji. I wiem, że to nie jest już tak tanio, ale wiem też, że można je dostać dosyć często w Rossmannach na różnych promocjach czy przecenach, albo też na Allegro, czy tam na O L X-ie. Aktualnie, jak patrzę, no jest najtaniej za osiem dyszek, a to już cena zdecydowanie, zdecydowanie lepsza, wręcz wyśmienita jak za tej klasy pachnidło. Jak to pachnie? Mm, najpierw zadam wam takie pytanie, na które nie musicie mi odpowiadać, odpowiedzcie sami sobie. Czy znacie Acqua di Gio? Albo czy znacie, nie wiem, Bulgari Aqua? Jeśli tak, no to to jest właśnie taki klimat. Natomiast jeśli nie znacie, no to powiem tylko tyle, że może w tych perfumach nie jest przedstawione tak, wiecie, naturalistycznie, po prostu naturalistycznie, tylko tak syntetycznie. Ale miło. No i mamy tutaj te nuty wodne, słone, morskie, ale również nieco ziółek oraz nieco takich nut em, słodko-kwaśno musujących w nosie, takich nowoczesno-cytrusowych. E, najbliżej tej nucie chyba do mandarynki albo do pomarańczy. Wiem, że w nutach jest mandarynka, ale no właśnie mi chyba bardziej się to kojarzyło pomarańczowo. W każdym razie takie nie za słodkie, nie za kwaśne, pomarańczowe cytrusy. Cytrusy w pomarańczowym kolorze, no. E, całość pachnie bardzo świeżo, orzeźwiająco, radośnie. E, co warto mieć też na uwadze, no to raczej, raczej męsko, chociaż nie aż tak jednoznacznie męsko, jak na przykład wcześniej wspomniany przeze mnie Acqua di Gio. Także myślę, że no jako unisex może, może się nada-, nadać. Trwa z sześć do ośmiu godzin, projektuje raczej umiarkowanie. Um, spoko. W sensie na lato naprawdę przyjemne pachnidło, taki poprawiacz humoru. Tyle. Tyle, tyle, tyle. Jeśli znacie jakieś z tych pachnideł, możecie dać w komentarzu, co o nich sądzicie. Jeśli macie również jakieś propozycje perfum, niekoniecznie męskich, no, dla każdej płci, jakichś takich tanich, może do stówki, może do stu pięćdziesięciu złotych, no to dajcie znać w komentarzu. Chętnie rzucę nosem. Tyle ode mnie. Dzięki. Pa, pa.